Cześć, witajcie na kanale Dobra Rzucaj. Dzisiaj coś nowego. Przed nami premiera Stranger Things i jak widzicie zestaw Hellfire Club. To będzie pierwszy unboxing na naszym kanale, pierwsze testowanie zestawu do tego, żeby rejestrować unboxingi i tego typu rzeczy, więc wszystko może wybuchnąć, ale że mam folię i nie mogę kupić więcej zestawów, no to zobaczymy, jak wyjdzie. Jest nożyk, jest folijka, eleganckie cięcie. Folii się pozbywamy, niech nie będzie już potrzebna. Grubo zapakowane, powiem wam, solidna paczka. Jest. No to polecimy. Grafika już na starcie bardzo fajna. Zobaczymy, co w środku. Fota. <laughs> No, z dedykacją. Miły akcencik. Read first, czyli pewnie co tu i jak mamy. Te ilustracje można by było powiedzieć, że takie stare, ale cały klimat lat 80., 90. gierki. Ja pamiętam jeszcze, jak graliśmy w D&D w podręczniki, które tak właśnie wyglądały i te obrazki przekonały mnie do tego, żeby zakupić. No właśnie. Dungeons and Dragons Player Guide. Oczywiście wszędzie Eddie. No i co, jak karty postaci są. Old school na maksa widzę. Opisy, statusy, słowniczek, ok, arcików wszędzie będzie dużo. Nawiązań do Stranger Things jak najbardziej. Numer 2, co tu mamy? Pierwszopoziomowa, dobra, pozbędziemy się kartonu. Pierwszopoziomowa przygoda, znikający gnom. No, nie mamy czasu, żeby przeczytać teraz, ale no, zobaczymy. Co tu ciekawego jest? Mapki fajne mogą wyglądać. Drugopoziomowa przygoda. Demogorgony. Czy demopsy to były? Trzeba obejrzeć serial jeszcze przed piątym sezonem, przypomnieć sobie. Wszystko ładnie wydane. Cieniutkie, co prawda. Co tu mamy dalej? Trzeci poziom. Trzeci poziom też cienki. Nie ma tu chyba nic więcej, więc do trzeciego możemy dojść. Jakiś statek, tawerna, doki.
No, jestem bardzo ciekaw tej lektury, ile będzie nawiązań, ile wyciągniętego z trialu, ale po samych grafikach już widać. I tu druga przygoda dla trzeciopoziomowych postaci. Devil Metal Die. Ciekawa mapa. Mam nadzieję, że to na nowej mechanice D&D. Tego nawet nie sprawdziłem. No i co dalej? To dopiero wierzchołek góry lodowej. No, mamy handoucik. Leci na bok. Co tu jest? O matko, widzicie to? Kto wymyśla te czcionki? Dobra, jest kontrakt w bardziej zrozumiałym języku albo czcionce. Czyli znowu jakiś handout. Kolejny handout. Kurde, ta grafika jest tych materiałów taka bardzo nie dzisiejsza. Karta postaci. Kredowy papier. I co my tu mamy? Trzeba będzie przeczytać. Zawsze mi szkoda takich kart postaci, żeby cokolwiek na nich zrobić. Najchętniej bym wszystkie polaminował. A, są dwie kopie. A, to jest pierwszy poziom i zobaczcie, drugi poziom i pod spodem mamy trzeci poziom, więc to są takie totalne pojedyncze przygody, które można nawet nie trzeba nawet po kolei, można od razu przeskoczyć do poziomu trzeciego, więc kogo tu mamy? To jest Rogal. Dobra, kogo mamy dalej? Kleryk. Ponownie. Trzy poziomy, trzy poziomy. Ekstra. To jest dalej Fighter. No to myślę, że nie będzie tu odkrycia, że są trzy poziomy. Dobra. Kto dalej? Paladyn. No i nie mogło zabraknąć Wizarda. I trzy poziomy. Więc objętościowo to, co na razie wygrzebaliśmy, to jest już sporo. Dobra. Tu widzę jakaś mapa. Karton solidnie zrobiony. To już druga belka mocująca. Jakość grafiki widzę, że ekstra. Doki, jest po czym przesuwać pacyny. Dungeonik. Kolejny. Następna mapa.
To jest z tą metalową wersją. Graficznie po raz kolejny świetnie zrobione. Dynki. Tutaj mamy jakieś lochy. Hellfire Dome. No i super mapę. A tu miał być plakat Hellfire Club. Jest Eddie. Jest cała ekipa. Co tu jest? Jest druga. A, i tu mamy mapkę. Kurczę. Jest tego naprawdę dużo. Tu mamy żetony. O, są bardzo klasyczne, widzicie? Czarno-białe, ale w bardzo wysokiej jakości. Dwustronne. Tak, dużo ciekawych grafik jest. Super. Większy kaliber tu mamy poniżej. Są postacie. Dobra, jeszcze jest dużo. No właśnie, i tego jestem bardzo ciekaw. Ekran mistrza gry tu jest zrobiony z Edim. Ta grafika akurat, jak zobaczycie, nie ujęła mnie za bardzo, jak oglądałem w materiałach zapowiedzi. No ale jest. Co my tu ciekawego? A, on jest na cztery rozkładany. Co my tu mamy? Jest mapa. Spoko. Są jakieś tabelki. Armor class. Efekty, dobra. Są możliwe akcje dla przypomnienia. Spoko. I są statusy. Więc czteroskrzydłowy ekran mistrza gry też jest. Dobra. Kolejna podpórka. Jeszcze tego sporo zostało. To jest zabezpieczenie. O, no właśnie. I tak. No jest insercik ekstra. Kostki. Jakieś super epickie nie są, ale starczą, tak? Przede wszystkim dwie dwudziestki, trzy szóstki widzę. No jest ich więcej niż klasycznie tylko i wyłącznie, żeby było po jednej z każdego rodzaju. Trochę już do przodu. Taki bardzo fajny. Dobra, zobaczymy. 18. No i to są dobre kostki, będzie można ich używać. Combat Tracker. Tu jest jakaś karta, wyruszamy to. O. Czyli tu można sobie notować hit pointsy. Sporo tego. Dobra, idziemy dalej. Nie wiem, czy mi się uda wyciągnąć, czy będę musiał... A, tu jest znaczka, dobra. Czyli to są ściągawki i potwory. Dawajcie nożyka.
O, no i piękne grafiki do tego. Każda karta. Zobaczcie. Traity, akcje, statystyki i grafika w takim oldschoolowym stylu. Super. Cały zestaw tych kart. Jest tego, jest tego. Dobra. Tu mamy przedmioty. Tu jest chyba nawet ta tasiemka do odpakowywania. Tak jest, ktoś pomyślał o tym. Nie było instrukcji. To nóż poszedł w działaniu. Jest zbroja. Jest jakaś czapka. Pelerynka, strzałki, hełm, gwiazda, mieczyk, torba ekstra i co? I opisy. Na fajnym kartonie, takim grub, znaczy może nie jest to aż epicko gruby karton, ale to nie jest zwykły, zwykły papier. I co tu jeszcze mamy? To są chyba, tak, to są czary. Zaraz je wybebeszymy. No pancernie zapakowane, nie ma co. Tak, czar, poziom, mamy zasięgi i co? Opis? Opis. O, stożek jak ma wyglądać. O, command. I też na kartonie wydane jest tego znowu całkiem sporo i pełne opisy. No to podsumowując, w zestawie mamy całkiem sporo kostek, jeszcze jedną dwudziestkę tu mamy, karty z przedmiotami, karty z czarami, karty ze statystykami potworów do bicia, w sensie do bicia graczy dla mistrzów gry. Mamy tracker do tur, mamy ekran mistrza gry, mamy żetony, oldschoolowe, ale całkiem fajnie wykonane. Mamy plakat, ok, mamy dwie mapy, garść postaci od 1 do 3 poziomu, kilka handoutów i raz, dwa, trzy, cztery przygody, podręcznik, Zdjęcie klubu. I wszystko w klimatycznych grafikach Hellfire Clubu. Szczerze, jak na niecałe 200 zł wydatku, to bardzo dużo sprzętu się tu znalazło. Ja polecam, jestem już zagrany, zabieram się za czytanie. Zobaczymy, jak zagramy. Może nagramy pełną recenzję tego, co faktycznie jakościowo i wartościowo znajduje się w pudełku, ale póki co polecam. Dzięki i do zobaczenia. Cześć.